Tak jak Wam powiedziałem, wyrwać się. <clears throat> No to wyrwałem się, pojechałem tam i mam taką refleksję, że no, co się może wydarzyć, kiedy jest w jednym miejscu bardzo dużo narkomanów, którzy myślą, jak tu zaćpać, nie? No bo to głowa ci pracuje, myślisz, jak tu zaćpać, co tu wykombinować, co tu przerobić. Normalnie na oddziale siedzisz i cały czas o tym myślisz, co tu zrobić, a co dopiero jeszcze na terapii, nie? Pamiętam, że bardzo dużo, to muszę z przykrością powiedzieć, bardzo dużo tam ćpałem. Pojechałem tam się leczyć, znaczy pojechałem tam się wyrwać, ale nie chciałem się leczyć. Robiłem te ćwiczenia, które tam miałem do zrobić, zyski, straty, emocje, poznawanie. W ogóle mnie to nie interesowało. Po prostu robiłem na odczepkę, żeby oddać zeszyt, przejść dalej, <clears throat> ale bardzo dużo też tam ćpałem.
Nie jesteś skazany. Subskrybuj.